Witajcie w kolejnym, już dwunastym odcinku Gościa na Medal. Przy mikrofonie Adam Jamróz, a razem ze mną w studiu NiUS Radia jest student Wydziału Kultury Fizycznej i Zdrowia Uniwersytetu Szczecińskiego, ale przede wszystkim multimedalista Mistrzostw Polski w pływaniu na poziomie akademickim i nie tylko, Kacper Kolańczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Kacper, porozmawiamy sobie dzisiaj o twoich studiach, o pływaniu, ale najpierw może zacznijmy tak po studencku, żeby uporządkować takie podstawowe fakty. Niech zgadnę, skoro Wydział Kultury Fizycznej i Zdrowia to wychowanie fizyczne?
Oczywiście, jak najbardziej.
I który rok?
Który rok? Pierwszy rok drugiego stopnia magisterka.
A, czyli już licencjat, pierwsze szlaki przetarte, praca napisana?
Tak, już. Tak, pierwsze szlaki przetarte, praca napisana, akurat nasz rok się załapał na to. Nie to co poprzedni, co mieli prezentację z pendrive'ów. Jakby zmienili wtedy ustawę, co uważam szczerze, że wyszło na to najlepiej, bo będziemy już przygotowani i mamy mniej więcej taki zarys napisania tej pracy magisterskiej. Będzie nam jakby łatwiej.
Zawsze to łatwiej pisać magisterkę już po napisaniu licencjatu, no bo wiadomo, kolokwialnie mówiąc, z czym to się je. No a sesja jak poszła? Gładko, łatwo i przyjemnie, czy raczej było pod górkę?
Wiesz co, powiem ci, sesja poszła generalnie gładko, bo wszystko się udało tak naprawdę zaliczyć i dogadać z wykładowcami przed sesją, więc tak naprawdę cały luty mieliśmy wolny.
Mhm.
I wszystko się udało i powiem tak troszeczkę nieskromnie, że w ciągu tych czterech lat już studiów i licencjatu i teraz jak zaczęliśmy magisterkę, no prześlizgnęliśmy się trochę przez to i ta sesja teraz była najłatwiejsza z tych wszystkich czterech lat. Tak się wszystko ułożyło fajnie, że się dało wszystko zaliczyć w pierwszym terminie, a i nawet tym zerowym. Nie mam żadnych zastrzeżeń co do tego.
Ale myślę, że też doświadczenie zrobiło swoje, prawda?
No też tutaj masz rację, że doświadczenie robi swoje, bo tak jak patrzyłem na siebie, jak zaczynałem pierwszy rok, a już jestem na czwartym, to jednak różnica jest kolosalna w tym wszystkim.
Czyli przerwa międzysemestralna była długa. Udało ci się odpocząć, gdzieś wyjechać poza Szczecin, poza uniwersytet?
Tak, udało się. Udało się też wrócić do domu, chwilę odpocząć, popracować tam, spędzić czas z rodziną. Udało się też wyjechać w góry. No i nie tylko, też niedawno byłem w Trójmieście, pozwiedzałem sobie troszeczkę podczas tego czasu wolnego, no ale też tego czasu wolnego aż tak do końca nie miałem, bo sezon nadal trwa w pływaniu i trzeba też wracać do trenowania.
I tak właśnie oto płynnie przechodzimy do pływania, które przecież uprawiasz oprócz studiowania. Wspomniałeś, że pojechałeś właśnie do domu poza Szczecin, czyli pochodzisz skąd?
Z Kołobrzegu.
Z Kołobrzegu, czyli nadmorskie rejony.
Tak jest.
Trochę byłeś skazany na wodę, pochodząc z nadmorza.
Może tak, ale też nie do końca, no bo dopiero zacząłem pływać tak naprawdę w wieku dziewięciu lat. Przed tym uprawiałem piłkę nożną, ale już był taki moment, że mi się znudziła ta piłka nożna, no to akurat tutaj wchodzi mój tata, który zadał mi po prostu krótkie pytanie. Albo szachy, albo pływanie. <laughs> No to już wiadomo, wtedy akurat nie myślałem za długo i powiedziałem, że chcę pływanie. Mimo tego, że panicznie się bałem, jak byłem młodszy, wejść pod prysznic.
Mhm.
A już z trzynaście lat chyba mi stuka w tym pływaniu i nadal mam z tego frajdę.
Można powiedzieć, czujesz się jak ryba w wodzie.
<laughs> Dokładnie tak.
A co cię takiego zaciekawiło w tym pływaniu?
Przede wszystkim to, że w jaki sposób się można poruszać w wodzie. Mamy też przecież cztery różne style w tym pływaniu, też mamy wiele różnych technik, wiele różnych sposobów. I to gdzieś tak mnie tak zaciekawiło, no i też sam fakt, no, że jednak fajnie byłoby się nauczyć pływać, jakby zdobyć tą umiejętność.
A twoja przygoda z pływaniem zaczęła się w jakimś klubie pływackim w Kołobrzegu?
Tak, w szkółce pływackiej Shark Kołobrzeg, gdzie trenowałem u pana Mariusza Rogińskiego, to dzięki niemu jakby złapałem tego przysłowiowego bakcyla do pływania.
Mhm.
No i jak to mi powiedział, tak dobrze mi szło w tej szkółce, że już po roku przerzucili mnie do klubu M K P Kołobrzeg, gdzie trenowałem u jego żony, Matyldy Rogińskiej, która już jakby przez teraz połowę mojej kariery pchnęła mnie bardziej do przodu z tym pływaniem. Przeszliśmy jakby wiele wzlotów i upadków, no ale dzięki niej też jestem, gdzie tu jest.
Wspomniałeś o tym, że są cztery style pływackie. Który z nich opanowałeś najszybciej?
Może żeby cię tutaj nie skłamać, no to najprawdopodobniej chyba styl kraulowy.
A, czyli ten najszybszy.
Ten najszybszy. A styl motylkowy, czyli jeden z najcięższych stylów, też dosyć szybko mi poszedł, no ale ciężko mi tak naprawdę określić, który opanowałem najszybciej, bo akurat tak mnie nauczyli moi trenerzy w pływaniu, że wszystkie style jakby miarowo opanowałem w dość szybkim czasie.
Czyli można powiedzieć, że no jesteś wszechstronny pływacko.
Tak, tak, wszechstronny pływacko jestem, to nie będę ukrywał. No ale no wiadomo, że u większości pływaków no styl klasyczny nie jest moim akurat atutem, ale co nie zmienia faktu, że lubię nim pływać.
Ale najlepiej czujesz się w kraulu, prawda? O czym świadczą te medale, które zdobywałeś i zdobywasz wciąż.
Tak, tak, styl kraulowy to jest akurat właśnie mój koronny styl, dzięki któremu właśnie mam te swoje osiągnięcia, aczkolwiek zaskoczę cię, bo swój pierwszy medal zdobyłem na stylu motylkowym, tutaj na S D S-ie.
Proszę bardzo, było to dla ciebie duże zaskoczenie?
Było, bo to akurat wtedy była Liga Miast, no i na tamte lata jeszcze mój rocznik, czyli tam rocznik zero dwa, był dość mocno obstawiony. Mimo tego, że byliśmy w młodym wieku, to czołówka jakby tego zachodniopomorskiego była dosyć mocna. A ja dopiero co jakby wkraczałem w ten świat pływania. No i jechałem z takim nastawieniem, że no, żeby po prostu przepłynąć i pokazać się z jak najlepszej strony. No a nagle się okazało, że popłynąłem w jednej serii pięćdziesiąt metrów stylem motylkowym. No i potem właśnie skończyłem ten start i nagle akurat jeszcze mój tata był ze mną, jeździł ze mną na początku na zawody, nagrywał moje starty i wszystkie inne jakby rzeczy.
Mhm.
No i mi powiedział z trenerem, że mam medal brązowy.
A które z osiągnięć wspominasz najbardziej dzisiaj?
Najbardziej wspominam to, że każdy akurat pływak, który zaczyna, marzy o tym, żeby złamać minutę na sto metrów stylem kraulowym.
Mhm.
Oto to dziś był jeden z takich kamieni milowych w mojej karierze, ale też już idąc dalej, to takim jednym z fajniejszych moich osiągnięć, które bardzo dobrze wspominam, to pierwszy medal Mistrzostw Polski. Głównych Mistrzostw Polski, nie akademickich, które zdobyłem właśnie i to był do tego złoty w sztafecie cztery razy sto metrów stylem dowolnym.
I płynąłeś na której zmianie?
Oj, żeby ci nie skłamać, albo na drugiej, albo na trzeciej.
A, bo w akademickich zawodach, z tego co gdzieś tam prześledziłem, no to pływałeś przeważnie na ostatniej zmianie.
Tak, tak, teraz się akurat zdarzało, że pływałem na ostatniej zmianie, co też najbardziej lubię, bo lubię gdzieś wtedy taką tą presję, bo też na sztafetach po prostu człowiek nie jest wtedy zmęczony, bo te emocje i doping i wszystko inne jakby sięga zenitu i to zmęczenie nie jest takie odczuwalne, ono jest dopiero odczuwalne dzień później, albo nawet i parę godzin po.
Mhm. Jak adrenalina już opadnie.
Tak, jak, wszy-, jak wszystko z ciebie zejdzie i no i wtedy właśnie podczas startu o tym nie myślisz i lecisz naprawdę na takich skrzydłach tego wszystkiego i możesz się dać nawet dwieście procent.
A tak wracając jeszcze na chwilę do twoich początków pływackich, to już po pierwszych treningach czułeś, że chcesz jeździć na zawody w pływaniu, czy to na początku tak traktowałeś bardziej jako rozrywkę?
To się akurat zmieniało z czasem, bo jeszcze jak zaczynałem pływanie, to jeszcze w międzyczasie trenowałem aikido. I już w pewnym momencie ciężko mi było aż tak to pogodzić, no i musiałem z czegoś zrezygnować. No i zrezygnowałem z aikido, mimo tego, że też było fajnie, bo też mi się zwiększały jednostki treningowe z roku na rok. Bo gdzieś bardziej do tego pływania przywiązałem i miałem z tego większą frajdę. A tak jak wspominałeś o zawodach, dla mnie też zawody to nie było nic, że muszę jechać tam za karę czy coś. To była wręcz nagroda, bo dzięki temu też przez to, że zawody czasami były w tygodniu, no to się nie chodziło do szkoły. <laughs> To był jeden, był jeden z powodów, dlaczego też lubiłem jeździć na zawody.
Wiem, o czym mówisz. Wspomniałeś jeszcze przed naszą rozmową, że zacząłeś swoją przygodę nie tylko z takim stricte pływaniem, ale też z ratownictwem wodnym. Jak to się zaczęło?
No to tak naprawdę wyszło z czystego przypadku, bo jeszcze za czasów, kiedy trenowałem w Kołobrzegu i moja ówczesna trenerka zaszła w ciążę i przeszła na macierzyński urlop, trenowała mnie trenerka, która teraz jest trenerką w Fundacji Pływamy i Ratujemy Ustronie Morskie, trenerka Justyna, która parę lat temu się spytała, czy nie chciałbym spróbować. No to ja na początku zrezygnowałem z tego, no ale tak już im dalej w las, tak już bardziej chciałem poszukać takiej bardziej odskoczni od tego pływania i spróbować czegoś innego związanego z pływaniem. No to stwierdziłem już pewnego dnia, że no w sumie czemu nie, mogę spróbować.
Mhm.
No i właśnie pierwszą swoją przygodę zacząłem tutaj też w Szczecinie na basenie, bo jeszcze przed remontem często, gęsto odbywały się ratownicze Mistrzostwa Polski, które zawsze też są głównie na długim basenie. No i tam konkurencje w porównaniu do zwykłego pływania się diametralnie różnią, bo na przykład mamy dwieście metrów dowolnym pod przeszkodami, czyli po prostu płyniemy, dajemy nurka pod jedną przeszkodę, płyniemy dalej, jest kolejna przeszkoda i znowu tak trzeba dać.
Mhm.
No jak dwieście metrów, no to cztery baseny, mamy też na przykład pięćdziesiąt metrów, to jest taka typowa sprinterska konkurencja, pięćdziesiąt metrów holowanie manekina, że na połowie pięćdziesiątki, czyli na dwudziestym piątym metrze mamy manekina zalanego całego wodą, no to to akurat on waży z siedemdziesiąt kilo, to tak jak powiedzmy przeciętny człowiek.
Mhm. No tak.
I zadanie zawodnika jest przepłynięcie do połowy stylem kraulowym, zanurzenie się pod wodę, chwycenie manekina i odholowanie go do końca basenu.
Mhm. Czyli to jest trochę taka imitacja jakiejś akcji, która mogłaby prawdopodobnie się wydarzyć.
Tak, tak, głównie do tego, tak. Mamy też na przykład rzut liną, to jest już taka typowa konkurencja, którą się na treningach już szlifuje i leci się tak naprawdę na schematach.
Mhm.
Czyli trzeba tak naprawdę wtedy wyliczyć, ile razy możemy naciągnąć tą linę, żeby dać sobie tyle na czasie, żeby już rzucić tą linę do swojego kolegi z pary, żeby on mógł ją złapać i osoba, która rzuciła linę, ściągnęła tą osobę poszkodowaną, czyli swojego kolegę. Przy okazji on wspomaga go pracując nogami, czy do kraula, czy do innego stylu.
No właśnie, czym się różni kraul ratowniczy od takiego kraula podstawowego, że tak powiem, którym się pływa na zawodach pływackich?
Różnica najważniejsza tak naprawdę z tego, to tak mi się wydaje, jest taka, że w kraulu ratowniczym cały czas głowę mamy nad wodą, ze względu na to, żeby patrzeć na osobę poszkodowaną, a w zwykłym takim kraulu, w normalnym pływaniu, no to jednak cały czas musimy chować głowę, brać też jak najmniej oddechów, ale to też w zależności od dystansu, żeby też zmniejszyć opór naszego ciała w wodzie. Bo im mniejszy opór, no to wiadomo, że tym szybciej płyniemy.
No tak. A trudno było ci się przestawić?
Wiesz co, aż tak nie. Przez to, że już pływam tyle, ile lat to pływam, no to gdzieś wystarczyło mi tak, że zobaczę, podłapię, parę razy poćwiczę i jakoś to wychodziło. Jeszcze raz tak wtrącę. Jedną z cięższych, na przykład dla mnie osobiście, konkurencji to jest, potocznie się mówi na to sto combo, czyli pięćdziesiąt kraulem płyniemy normalnie na powierzchni, robisz nawrót i podczas tego nawrotu musisz wziąć tyle oddechu, jak najwięcej, ponieważ musisz przepłynąć z piętnaście albo dwadzieścia metrów pod wodą, żeby się złapać manekina pod wodę, wynurzyć się i odholować go do końca.
Mhm. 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 Mhm.
To jest jakby jedna z takich cięższych i wymagających konkurencji.
Niesamowite. To, to robi wrażenie.
Tak, a to co prawda tego mogę się mylić, ile tam pod wodą trzeba przepłynąć, bo też aż tak nie siedzę długo w tym ratownictwie wodnym, co mój kolega z uczelni, bardzo utytułowany człowiek Mateusz Grabski.
Mhm.
On jakby siedzi w tym ratownictwie wodnym od początku i jest w kadrze Polski z ratownictwa wodnego i był teraz też w Australii na Mistrzostwach Świata w ratownictwie wodnym, że też świetny, utalentowany człowiek.
I teraz też kontynuujesz przygodę z ratownictwem wodnym?
Aktualnie gdzieś to się zatrzymało ze względu na swoje pływanie i przez to, że w międzyczasie pojawiały mi się zawody, które mi się zazębiały z pływania i z ratownictwa wodnego, no to musiałem wybierać między tym a tym, a przez to, że jakby cały czas pływam, no to wybrałem jednak pływanie.
No a jak pływasz, to jeżeli chodzi o dystanse, jesteś bardziej sprinterem czy długodystansowcem? Bo z tego, co prześledziłem twoje ostatnie sukcesy, zwłaszcza na poziomie akademickim, to chyba sprinterem.
Tak, tak. Teraz aktualnie jestem sprinterem, ale nie mówię, że nie pływałem kiedyś długich dystansów, bo na początku swojej kariery pływałem długie dystanse tam od dwustu, czterystu po aż tysiąc pięćset.
Mhm.
Nawet mi się zdarzyło być na Mistrzostwach Polski czternastolatków w pierwszej dziesiątce Polski, czyli właśnie zastartowałem w najszybszej serii, czyli w tej sesji popołudniowej, bo akurat w rankingach załapałem się swoim czasem w pierwszej dziesiątce, no ale gdzieś tam finalnie też w pierwszej dwudziestce kończyłem, ale też głównie we wcześniejszych latach pływałem długie dystanse, bo nie byłem też aż tak do końca opływany i nie miałem aż takiej siły, takiego przełożenia na wodę, tak jak teraz mam, żeby przenieść się na sprint. Im bardziej lata mijały, to jakoś już dłuższe pływanie nie sprawiało mi aż takiej przyjemności jak kiedyś. Kiedyś to akurat lubiłem, trenerka mogła mi zadać, nie wiem, na przykład dziesięć razy czterysta w jakimś tam reżimie czasowym, to mówię okej, szesnaście basenów, bach, bach, z dziesięć razy przepływałem.
Co to takie cztery kilometry, prawda?
No, co, co to takie właśnie, co to jest?
<laughs>
I zmieniło się to właśnie, ponieważ już mi się dłuższe pływanie znudziło i czułem się lepiej w takich krótszych dystansach i one mi sprawiały większą przyjemność. No i zasugerowałem trenerce, się spytałem jej, czy możemy troszeczkę zmienić trening i przejść na te krótsze dystanse, bo czuję, że mam więcej siły i że teraz jest już odpowiedni może czas, moment, że czuję to większe przełożenie.
I więcej się dzieje, prawda?
Tak, i więcej się dzieje, więcej takich jest niuansów, rzeczy, na których można się bardziej skupić, można bardziej popracować na takich mniejszych szczegółach.
Wróćmy może teraz do twojej drogi pływackiej, bo ona, tak jak wspomniałeś, zaczęła się w Kołobrzegu, ale potem nastąpiły przenosiny do Szczecina. I to dość szybko, bo już na początku szkoły średniej. Zazwyczaj to zmienia się miasto gdzieś tam po maturze, przed studiami. Tutaj u ciebie było szybciej. Skąd taka decyzja?
Mimo tego, że Kołobrzeg jest bardzo fajnym miastem, no ale też ciężko byłoby mi się dalej rozwinąć z pływaniem, ponieważ no, w Kołobrzegu jest tylko krótki basen, a jednak najbliżej było tu do Szczecina, a w Szczecinie akurat były warunki, jest długi basen, była i siłownia, i szkoła sportowa i gdzieś mi to bardziej odpowiadało i już wiedziałem, że jak skończę gimnazjum i że dalej będę pływał, to że przejdę do Szczecina, do C M S-u, do Centrum Mistrzostwa Sportowego i tak też zrobiłem.
Mhm.
I szczerze jak najbardziej uważam to za plus, bo nie żałuję tego, że się tutaj przeniosłem, bo poznałem wspaniałych ludzi, trenerów tak samo i nie żałuję.
Czyli dzisiaj trenujesz w M K P Szczecin też.
Tak, tak, cały czas, niezmiennie.
Jesteś nie pierwszą i też nie jedyną osobą, którą skusił ten pięćdziesięciometrowy basen szczeciński, no bo to jednak jest coś. Są zawody rangi mistrzowskiej przeważnie na tym długim basenie i trzeba się jednak na nim opływać. Ma to znaczenie.
Ma to znaczenie, ma. Aczkolwiek ja osobiście preferuję krótki basen.
Mhm.
Mimo tego, że już gdzieś swoje lata przepływałem na długim basenie, ale zawsze gdzieś mi lepiej szło na tym krótkim basenie, bo jednak tam się bardziej czuję jak ryba w wodzie niż na tym długim basenie.
A skoro pochodzisz z Kołobrzegu, no to mi się nasuwa takie pytanie, czy nie próbowałeś kiedyś pływać w morzu? Nie myślałeś może o open water?
Open water na morzu? E, Ogólnie nie wpadłem jeszcze na taki pomysł, ale może któregoś razu, jak stwierdzę, że to będzie fajny pomysł, no to no tak. Nie, nie mówię, że nie pływałem w morzu, bo okazjonalnie gdzieś tam pływałem w morzu.
Mhm.
W szczególności kiedy na przykład na sezonie byłem na plaży jako ratownik, no to też razem wymyślaliśmy takie zabawy, że chłopaki mi z wieży podpinali I R B, czyli właśnie taką łódź pontonową z napędem.
Mhm.
I na przykład byłem podpięty i pływałem z obciążeniem do portu ileś tam metrów i mnie odpinali i sobie przepływałem do portu i z powrotem do wieży.
A, czyli taki trening z atrakcjami, bo nie dość, że jeszcze fale morskie, to jeszcze tutaj dodatkowe obciążenia.
Tak, tak. Trzeba było sobie urozmaicić czas.
<laughs> Otóż to. Mówi się, że sport, trenowanie wymaga różnych wyrzeczeń. Ty miałeś jakieś takie kryzysy największe na swojej drodze, czy jakoś to tak po prostu idzie w miarę płynnie?
O nie, no kryzysy się na pewno pojawiły, jak jeszcze za czasów Kołobrzegu, kiedy właśnie już zaczynałem trenować dwa razy dziennie. No to gdzieś te treningi na szóstą rano, gdzie trzeba było wstawać codziennie o piątej dwadzieścia, no to gdzieś tam to już odbijało się potem na dzień, bo zdarzało się tak, że o szóstej rano mieliśmy trening, gdzieś tam do siódmej powiedzmy dwadzieścia. I akurat o tyle miałem dobrze w Kołobrzegu, że mieszkaliśmy z rodzicami między podstawówką, do której uczęszczałem, no i za blokiem było gimnazjum, do którego też potem uczęszczałem. No to też było tak, że na basen powiedzmy miałem z piętnaście minut drogi, no to wracałem, tylko przemieniałem plecak i szedłem do szkoły. No i tam szkoła od ósmej do czternastej, czasami do piętnastej. Szybka znowu też zmiana plecaka i na trening od piętnastej do siedemnastej. No i tak mi leciał czas. I tak mi przeleciała podstawówka, gimnazjum i też liceum, ale liceum to już było połączone wszystko, to gdzieś aż tak tego nie odczułem. No to wyrzeczenie jest na pewno jedno z takich, że, no, że trzeba się poświęcić i wstać wcześniej rano. Nie można siedzieć aż tyle do późna przed komputerem, czy aż tak wychodzić. Musiałem też na pewno odpuszczać sobie czasami niektóre wyjścia czy coś, no bo też miałem trening. Fakt faktem, czasami mi z tego brakowało, ale no jakby wiedziałem, że robię to w dobrej mierze. Bo trenuję jednak po coś, jakiś tam miałem cel. Chciałem łapać się w finałach Mistrzostw Polski, być jednym z lepszych w Polsce. Nadal oczywiście do tego dążę. To akurat marzenie mi się nie zmieniło. No ale jednak koniec końców na to tak patrzę, to nie żałuję tych wyrzeczeń, bo jednak gdzieś to ukształtowało mnie jako człowieka.
A podczas studiów miałeś jakieś takie kryzysy?
Podczas studiów, przez to, że na uczelni funkcjonuje takie coś jak indywidualna organizacja studiów, czy też indywidualny tok studiów, ja osobiście korzystam z I O S-u, to nie jest to dla mnie odczuwalne i zawsze jakoś przez te cztery lata tak plan był ułożony, że jakoś aż tak tego nie odczuwałem i udawało mi się to wszystko połączyć. Owszem, zdarzało się, że gdzieś tam na niektóre zajęcia nie mogłem iść, bo miałem trening, ale akurat wykładowcy też nigdy pod górę nie szli, tylko dawałem zawsze im zwolnienia albo im mówiłem, że tego i tego dnia mnie nie będzie.
No skoro już studiujesz W F, to można powiedzieć, że też masz takie studia w praktyce, pływając czy jeżdżąc na zawody, więc tak jedno z drugim się tutaj wiąże.
Tak, tak.
Tym lepiej, że wykładowcy właśnie tak idą na rękę i można tę karierę dwutorową bardzo dobrze kontynuować i łączyć. No dobrze, porozmawialiśmy o tym, co za tobą, to teraz porozmawiajmy o tym, co przed tobą. Przed tobą kolejne akademickie Mistrzostwa Polski, które już w kwietniu w Lublinie, kolejne zawody. Jakie masz cele na zawody akademickie i nie tylko?
No to jeden z takich celów to na pewno się załapać do finału, tego oczywiście finału A, który możecie ustawić już w pozycjach medalowych i jakby być na jeszcze lepszym poziomie niż rok temu. No i też, żeby złapać się w kategorii uniwersytetów, żeby być gdzieś tam w tej pierwszej szóstce, nawet i trójce, żeby być jednym z lepszych, żeby jednak pokazać, że my też mamy takiego pazura w tym pływaniu.
Pazura trzeba pokazywać absolutnie. No właśnie, a zawody jakiejś rangi międzynarodowej, tak po cichu gdzieś tam marzysz o tym?
No jest to na pewno moje marzenie, ale jeszcze aż tak dobry nie jestem, żeby uzyskać minimum na jakieś imprezy międzynarodowe, ale co nie znaczy, że do tego nie dążę.
Trzeba o tym marzyć i trzeba o tym mówić. Nie można się bać. Takie cele, które gdzieś tam może nam się wydają dzisiaj odległe, one za parę miesięcy mogą być już znacznie bliższe nam. Także tego ci życzę. No a jeżeli chodzi o studia, o wychowanie fizyczne tutaj, to już masz jakieś plany na to, co po studiach?
Jeżeli będzie taka możliwość, to chciałbym dalej gdzieś tam może zostać na uczelni, się udzielać, pójść może w doktorat, ale też nie mogę tego obiecać, no bo życie jest różne, wiele się może wydarzyć, ale na pewno to jest jedna z tych rzeczy, do której chciałbym dążyć. Chciałbym gdzieś tam coś zaingerować też od samego siebie w tym pływaniu. Sprawić, żeby było lepiej u nas na uczelni z tym.
No i chyba w ratownictwie też coś jeszcze chciałbyś podziałać.
Tak, w ratownictwie też, też chciałbym może podziałać, gdzieś się zaangażować bardziej w tym, bardziej się w tym też zagłębić, zainteresować. Ale też jeszcze tak wtrącę, bo też akurat dzięki w ogóle swojemu tacie wychował mnie tak, że też nie tylko tym pływaniem człowiek żyje.
Mhm.
Bo trener właśnie u nas z sekcji Ryszard Kowalczyk, pozdrawiam serdecznie pana Rysia oczywiście, zawsze gdzieś mi na przykład proponuje zawody na ergometrze wioślarskim.
Mhm.
Też gdzieś mnie tam bierze. Te właśnie na Mistrzostwach Szczecina. Teraz też dał mi propozycję, żeby jechać na ampy z ergometru wioślarskiego, które są pod koniec marca w Warszawie.
Nad czym się zastanawiam, czy pojechać, czy nie, bo trochę mi się to zazębia z ampami, które są z tydzień później, ale jeszcze się zastanowię, czy pojechać, czy nie.
Mhm. To ja ci życzę w imieniu swoim, ale i w imieniu wszystkich słuchaczy NiUS Radia, żebyś nadal na swojej drodze spotykał tak fantastycznych ludzi, którzy cię będą zarażali miłością do sportu i do tego, że tak jak twój tata też powiedział, nie tylko samym pływaniem żyje człowiek, żebyś dalej się rozwijał w różnych dziedzinach. No i cóż, wielu, wielu sukcesów medalowych, też tych w ratownictwie wodnym, no i może rzeczywiście tego spróbowania open water na morzu. Czemu by nie? W końcu dla człowieka z nadmorza to morze już chyba nie straszne.
No dokładnie tak, dokładnie tak.
To ja bardzo ci dziękuję za poświęcony czas, za dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem w dwunastym odcinku Gościa na Medal był multimedalista Mistrzostw Polski w pływaniu na poziomie akademickim i nie tylko, oraz student Wydziału Kultury Fizycznej i Zdrowia Uniwersytetu Szczecińskiego Kacper Kolańczyk. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A za uwagę dziękuję Adam Jamróz. Zapraszam Was już za tydzień na kolejny odcinek Gościa na Medal.